Polowanie na potwory? Patrzcie na to, to jest Baśka. Baśka może wyglądać jak rura od odkurzacza, ale to działo plazmowe. Kopie jak syriański behemot. Polowałem z nią na wszystko. Tropiłem gilmany z laguny, rozdupczałem cośki z koła podbiegunowego, mroziłem gluty z Alfa Centauri, wybuchałem Ksenusie z LV-426. Co takiego strasznego może być na planecie Shear? Łomatronu Bene Gesserit! Co za paskudne bydle! Taki pysk mogła pokochać tylko mateczka tego paskudztwa. Dawajcie mnie go tu. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaza Fett, łowca potworów. A to jest recenzja Evolve w wersji na konsolę PlayStation 4. Gra wyszła też na Xbox One oraz PC z systemem Windows. Evolve to multiplayerowa gra stworzona przez ludzi odpowiedzialnych za Left 4 Dead, w której mamy asymetryczną rywalizację drużyny czterech łowców i potwora. Taka kooperacyjna potyczka z bossem, w którym bossa odgrywa żywy gracz. Pomysł ciekawy, ale zobaczmy, co z tego wyszło. Fabuła? Śladowa, jak na grę multiplayerową przystało. Oto jest sobie planeta Shear, na której powstała kolonia ludzi. Grupa łowców przylatuje rozprawić się z agresywną fauną, która nie daje naszym kolonizatorom spokojnie żyć. Ale okazuje się, iż szybko mnożące się i ewoluujące potwory to jednak trochę zbyt wiele, więc zostaje zarządzone masowe... Panowie, nie chcą nas tu, to idziemy. Czyli ewakuacja. No i nasi łowcy muszą przez kilka dni tłuc wyjątkowo wredne, sprytne i agresywne maszkary, aby umożliwić pechowym kolonistom ucieczkę z planety. Wyjaśniające to intro, okazjonalne rozmowy między łowcami na początku rozgrywek oraz króciutkie przerywniki między poszczególnymi misjami, jeśli rozgrywamy multiplayerową mikrokampanię, to wszystko, co mamy tu z fabuły. Bardziej buduje to klimat i pewne tło świata niż naprawdę coś opowiada, ale w sumie jest to całkiem fajne. Jasne, przy tak minimalistycznym podejściu do opowieści wszystko jest uproszczone, od chociażby nasi łowcy to takie chodzące stereotypy barwnych najemników. Łowczyni w klimatach voodoo, ponury koleś wskrzeszający technologią umarłych, Rosjanin z ciężkim akcentem uwielbiający przemoc.
5 days of battle and glory.
Robot z głową w kształcie wiaderka, nazywany Wiaderko. Typowy strażnik Teksasu z zarostem i kowbojskim kapeluszem. Banały. To sobie pojechałem. Ale takie podejście do bohaterów to dobry wybór w grze, która nie ma miejsca na normalną fabułę i szybkie charakteryzowanie postaci za pomocą znajomych schematów się sprawdza.
Co zresztą zabawne, te dialogi przed zrzutami na początku każdej rozgrywki wprowadzają całkiem sporo tła do tego świata i prezentują jakieś historie z przeszłości naszych łowców. Fajny smaczek, ale dość o treści, której jest tu niezbyt wiele. Przyjrzyjmy się rozgrywce. Oto potwór przy startowym paśniku. Potwór rusza w teren szukać jedzenia, a w międzyczasie łowcy w statku urządzają sobie pogaduchy, dając mu małe fory. Sportowy duch rywalizacji. Potwór śmiga po okolicy, atakuje okoliczną faunę i obżera się nią. Kiedy naładuje sobie okrąg proteinek, może ewoluować na kolejny poziom, rozwijając swoje umiejętności specjalne, rosnąc, zyskując dodatkową wytrzymałość i zwiększając zadawane obrażenia. Potem dalej uskutecznia swoje pisane kapitalikami Jeśli mu się uda zapełnić drugi pasek, może rozwinąć się w formę ostateczną, tak zwany etap trzeci.
Om nom nom.
Wtedy jest już ogromny, mocarny i może spróbować wytłuc łowców albo rozwalić obecny na mapie przekaźnik, w razie jakby tchórzliwi łowcy się przed nim chowali. Jedno i drugie da mu zwycięstwo. Tymczasem łowcy od początku tropią potwora, próbując go ubić, najlepiej zanim się rozwinie w jakąś większą, mocniejszą formę. Ma to wszystko postać całkiem ciekawej zabawy w kotka i myszkę. Potwór ma zmysł węchu pozwalający wykrywać mu łowców i zwierzynę nawet przez ściany. Może wykorzystywać swoje cztery specjalne umiejętności, inne dla każdego z trzech stworów i dopóki się nie rozwinie, raczej skradać, unikając płoszenia ptaków, powalania drzew, zostawiania śladów itd. A kiedy się objada, tworzy pancerz, który można regenerować konsumpcją kolejnych ofiar. Jeśli utraci swoją tłuszczową ochronę, kolejne obrażenia powodują już permanentne uszkodzenia, których nie da się wyleczyć, ale można je przykryć nowym pancerzem. Łowcy za to mają cztery klasy. Traper lokalizuje i próbuje uwięzić potwora w tymczasowej kopule, która nie pozwoli mu uciec. Szturmowiec posiada siłę ognia pozwalającą na zadawanie dużych obrażeń. Medyk leczy i wskrzesza towarzyszy, a koleś od wsparcia oferuje różnorakie wsparcie w postaci generowania osłon, rozstawiania działek czy też obdzielania niewidzialnością. Grając odblokowujemy kolejne postacie i tak mamy trzy stwory oraz trzech łowców na każdą klasę, nie licząc DLC. I każda postać różni się znacząco od pozostałych, także w ramach jednej klasy. Jeden medyk może mieć leczącą na odległość spluwę, drugi urządzenie pozwalające wskrzeszać nie tylko powalonych, ale i zabitych towarzyszy. Jeden traper lokalizuje potwory z pomocą towarzyszącego zwierzaczka, a inny rozstawia czujniki wykrywające pobliską zwierzynę. Podobnie jest z potworami. Goliat to skoczny, szarżujący i miotający kamieniami brutal. Kraken potrafi latać i używa mocy opartych na prądzie, a widmo to taki potwór ninja, który się skrada, atakuje nagle, ogłupia i rozdziela łowców. Jak na standardy aktualnych gier AAA, Evolve jest tak naprawdę dość złożone. Jak Baśka.
Cudo techniki, a nie wygląda. Dostajemy przydługi i nudny tutorial, filmiki instruktażowe, ale te wszystkie wprowadzenia są raczej daremne, bo i tak naprawdę zaczynamy rozumieć, jak wszystko w tej grze działa dopiero po paru ładnych godzinach grania. Z początku wydaje się, że jest to jednak dosyć prosta gra, ale jak zaczynamy grać z bardziej zaawansowanymi graczami, okazuje się, iż każda umiejętność ma swoje miejsce. Każdy łowca musi wykonać swoją robotę dobrze, aby drużyna mogła mieć jakiekolwiek szanse z wytrawnym potworem. A i potwór może łatwo przegrać, jeśli nie wie, co robić. Sieć zależności między postaciami i ich umiejętnościami to dość złożony system, trochę jak w grach typu MOBA. Evolve ma ten problem, że początkowo angażuje gracza unlockami, a tych wystarcza tu może na kilkanaście godzin, a potem niejeden grający będzie miał błędne wrażenie, iż właściwie jakoby ukończył grę, a tak naprawdę prawdziwą zabawą w dziele Turtle Rock jest zrozumienie rządzących rozgrywką systemów i budowanie dookoła tego taktyk. Weźmiesz medyka, który może wskrzeszać, ale słabo leczy? Lepiej mieć w drużynie gościa, który daje innym tarczę. Ot, to chociażby najprostszy przykład tego, jak każda zmiana postaci to jakaś dziura, którą trzeba czymś wypełnić. W pewnym momencie grania ma się wrażenie, że w Evolve jest spory problem z balansem, bo trzeci potwór, Widmo, wydaje się o wiele mocniejszy od pozostałych, ale kiedy pogramy dłużej, uświadomimy sobie, że przecież nim grają bardziej zaznajomieni z grą gracze. Ten stwór odblokowuje się po dłuższym czasie grania, więc nie grają nim nowi. Ale nie znaczy to, że w Evolve nie ma w ogóle problemów z balansem. Rozgrywka oparta na tak wielu różnorodnych postaciach przynosi sporo tego typu kłopotów. Dlatego na długość życia gry będzie miało znaczny wpływ to, jak długo Turtle Rock będą łatkami niwelować pomysły graczy na to, jak rozwalić całą zabawę innym swoimi dziwnymi taktykami. A tego, jak długo będą wspierać grę, nie sposób przewidzieć. Ale tragedii w moim odczuciu nie ma. Nawet jeśli w pewnym momencie wydawało mi się inaczej, wynikało to raczej z mojej ignorancji w temacie, tego jak pewne mechanizmy działają. Ot chociażby dopóki samemu nie pogra się widmem, wydaje się ono mocno przekokszone. A sama rozgrywka może postronnemu obserwatorowi wydawać się nudna, początkowo nawet trochę nużąca, ale kiedy już nauczymy się zasad gry, nie przeszkadza fakt, że ponad połowa każdego trwającego zwykle kilkanaście minut polowania to zabawa w kotka i myszkę. Potwór musi być cały czas czujny, gotowy do ucieczki, jeśli nie jest jeszcze przygotowany na konfrontację, a walka o przetrwanie, jeśli przedwcześnie wpadnie się w pułapkę, to masa emocji. A łowcy... Łowcy też mają niezłą zabawę, szczególnie jeśli gra się ze znajomymi. Przeczesywanie terenu, szukanie oznak bytności potwora, rozstawianie i monitorowanie czujników, cała atmosfera polowania naprawdę tu działa. Ile satysfakcji daje wbicie strzałki naprowadzającej w plecy uciekającego Goliata, albo uwięzienie pod kopułą odlatującego krakena.
Release the Kraken!
No co ty, Liamie Neesonie, dopiero co go złapaliśmy.
If you don't, I will look for you. I will find you.
And I will kill you.
No dobra, dobra. Rany, jaki nerwowy. Wypadałoby jeszcze poruszyć temat tych wszystkich paczek DLC, które Evolve dostało. Moim zdaniem nie jest to coś, co psuje mocno grę, bo nie ma tu żadnego płać, by wygrać, a jedynie kilka postaci łowców i dodatkowy potwór mają być do kupienia. Reszta to skórki postaci i chociaż można na nie wydać jakieś kosmiczne ilości pieniędzy, to nie wiem, kto normalny chciałby to zrobić. Moim zdaniem bez wydawania kasy jest tu dostatecznie dużo zawartości. Niemniej to wycinanie elementów na potrzeby DLC i preorderów jest naprawdę irytujące. Jeśli miałbym jeszcze się czegoś czepiać, to tego, że lokacje wydają się oferować za małą różnorodność wizualną. Niektóre się wyróżniają, ale kilka z nich nadal mi się ze sobą myli. Ponadto znaczna część uzbrojenia łowców została zrobiona tak, że nie wydaje się ta broń zbyt mocna. I mówię tu po prostu o efektach i dźwiękach towarzyszących strzelaniu. W zestawieniu z wytrzymałością potwora często można mieć wrażenie strzelania z pistoletów na wodę do czołgu. Przez to model samego strzelania nie wydaje się zbyt satysfakcjonujący. Ale chyba największym problemem Evolve jest to, że to jest gra, którą nie tak łatwo docenić. Początkowo wciąga tym, co odblokowujemy, bawi też granie w pseudokampanię nazwaną ewakuacją, w ramach której zwycięstwa i porażki wpływają na kolejne mecze, dodając do nich jakieś teleporty czy ściany ograniczające ruch potwora. Jest też tam kilka dodatkowych trybów gry opakowanych w podstawową mechanikę polowania. W jednym potwór musi chronić przed zniszczeniem jaja i może w danym momencie wykluć jednego pomniejszego sterowanego przez sztuczną inteligencję potworka do pomocy. W innym łowcy ewakuują i ochraniają przed fauną kolonistów, w kolejnym z pomocą regularnie odradzających się stworków nasze monstrum atakuje serię generatorów, co już wybitnie kojarzy mi się z mobami. Ale kiedy już przez to wszystko przebrniemy i poznamy, zabawa może zacząć wydawać się najpierw mocno powtarzalna, a potem w obliczu bardziej zaawansowanych graczy frustrująca. I to jest ten moment kluczowy. Albo wgryziemy się w systemy i taktyki, jakie ta gra oferuje, albo odpadniemy. No cóż. I oto całe Evolve. Gra, w którą łatwo się wchodzi, ale trudniej przy niej zostaje, jeśli graczowi się nie uda, cóż, wyewoluować? Myślę, że dzieło Turtle Rock może być satysfakcjonujące na dłuższą metę dla tych, którzy zdecydują się w nie bardziej zaangażować, ale próg wejścia jest zadziwiająco wysoki jak na tytuł wysokobudżetowy. Ale wierzcie mi, że mało co daje tyle radości, co zjedzenie swoich znajomych, patrzenie, jak ostatni z nich ucieka i trafienie go zabójczym kamieniem. Albo zebranie się z kumplami i takie zrealizowanie zaplanowanej taktyki, aby udało się wytropić i ubić maszkarę. Cóż, udanego polowania. Game on! A, Evolve zawiera też okazjonalnie popsute disco shadery. Oraz beczkę, która z daleka udaje 4 beczki. No i o, kolega popsuł.
I see birds, or whatever the hell those ugly flapping things are.